Halo, halo, z tej strony Szakal, to jest pierwszy odcinek z Farminga 22, tak, w końcu wyszła najnowsza wersja Farminga. Co nowego w tej w ogóle w części? Inna mapa, widzę. Tak wygląda aktualnie mapa. Z jednej z... Są trzy mapy. Widzę, że dodali w sumie sorgo, winogrono i oliwki. A ja mam tak, trzy pola. To będę miał z pszenicą w ogóle. No właśnie. Zobaczmy, gdzie mam. Aha, tutaj takie buty, dobra. Sprzedaż, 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 dobra. Tu mamy... Aha, tak, okej, dobra. Takie buty, dobra, okej. <laughs> Powinni to inaczej trochę zrobić, ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, puśćmy sobie pracownika już na pierwszym polu. Takie małe, takie malutkie pole w ogóle mamy, o dziwo. Dobra. Widzę, że nie wiem, różnicą się chyba nie różni od 19 chyba, chociaż widzę gorszą chyba jakość tego. Ale dobra, mogę się oczywiście mylić. Dobra. My mamy dziewiątka. Okej, dobra. Pomocnik. Aha, nie mogę tego w ogóle siać, o dziwo. Obciążnik, dobra. Pod G. Pod którym był ten? Pod G zmień AZ. Jęczmień, owiec, rzepak. A, rzepak, dobra, mogę. I tak, w ogóle widać pory roku, jakie są. No wiadomo, godzina i w ogóle, no właśnie. Ustawienia, ustawienie, Jezu. Widzę, że mamy takie ten, dobra. Ustawienia. Ustawienia gry, no właśnie, kilometry. Okej, dobra, a czy ja mogę zmienić sobie na przykład, nie wiem, rodzaj.
Nie, nie widzę tego. Dobra, jeden pies. Tu mamy... Aha, najpierw podłączyć, no właśnie. Dźwięki z tej klaksonów jak zwykle się nie widzę, nie zmieniają. Aha, tak, dobra, już widzę, że takie buty. Okej, dobra, tu mamy własnego pick-upa, dobra. Jak to jest z kupowaniem w ogóle pól? A, widzę takie, okej. Największe pole to chyba jest, jeśli się nie mylę, 60? Chyba 60, ósemka, dobra. A pod P, no właśnie, zobaczymy sobie przy okazji. Tu widzę jakiś, nie wiem, no. To chyba od winogrona jest zbierania, tak. Dobra. Technologia uprawy winogron. Jak to wygląda? A, to samo co do tych. Dobra, zwierzęta i to ciągniki duże. Coś nowego dodali? Nowe, o tak, to nowe dodali. I chyba to nowe. Ogółem, bo reszta to już widzę jest dobrze. <laughs> Coś nowego? Z tego zwierzęta nie, dobra. Tyk, tyk, tyk. To mi niepotrzebne, to niepotrzebne. Aha, takie, okej, buty. Można, dobra, posiadane przedmioty, dobra, to. Wypożyczone to niepotrzebne, dobra. Aha, czyli za tak... Ile ten mój w ogóle ma pojemności? Tak zobaczmy z ciekawości. 8,5 tysiąca litrów. Czyli z takiego pola mi wychodzi niecałe, no. A jest to coś luknę przy okazji. Tu mamy informację. Aha, pod R-ką sen mam, dobra. Dobra. <laughs> Tu widzę przy okazji co? Silos i chyba autosave. Jeśli się nie mylę, tu mamy... Co tu możemy ten sprzęt chować? Nie wiem. Zamknij. Aha. Takie buty, dobra. Coś nowego tam widać naszego pick-upa. W sumie Tu chyba mamy, co tu mamy? Mleczarnia, fabryka płatków zbożowych, dobra. Tu mamy jakiś market. Wiejski tartar. Tartak. Tartar, jeden pies. Handlarz zwierzętami, dobra, młyn zbożowy, przędzalnia, jakaś restauracja, biogazownia, widzę sklep z pojazdami, piekarnia, olejarnia, aha, dobra, czyli takie pomniejsze, ale jak chcę sobie sprzedać się, tak, kurde, stacja zakup, aha, takie buty. Okej, dobra, mniejsza z tym. Czyli <laughs> stacja zakup. Ale jak chcę... Aha, czyli młyn zbożowy, okej, dobra. To widzę mi chyba wyjdzie niecałe 4,5 tysiąca z tego pola. Aha, czyli tylko takie buty mi wychodzi, dobra. Jak tam, tu widzę mi już powoli kończy. A jak tam z sianiem mojego pola? Jako tako, dobra. Czyli co my w ogóle moglibyśmy robić? Bo skoro tak, sierpień jest, zaraz wrzesień, ten październik, listopad, grudzień, nic. Później dopiero pod koniec lutego moglibyśmy coś w ogóle zacząć siać. Więc nie wiem, jak to w ogóle wyjdzie. Tak się zastanawiając w ogóle, jak przyjmie się moja seria, powiem tak, jak się nie przyjmie, no to trudno, będę po prostu sobie tak grał. A jak się przyjmie w miarę w miarę, no to będę nagrywał oczywiście, no bo wiadomo. Tak, wyszło mi 4000 litrów ponad zboża z tego. Aha, dobra, okej. A ja sobie zobaczę na sobie kombajny. Kombajn, gdzie mamy kombajn? No właśnie, tu jest kombajn. Ja mam tego. O dziwo, nie lepiej było tego wziąć. Jakieś nowe widzę kombajny. Glass ma 18, oluju. A no właśnie, potem widziałem jakiś... Ten ma od... Aha, dobra. Ustaw. Jak mogę mu jakoś to zmienić? Jakoś kurde różnicy nie widzę. Aha, dobra, tu ma mniejszy, większy. O, myśl. Dobra. A, dobra, i tablicę możemy w ogóle ustawiać.
Aha, dobra, czyli widzę już różnicę po prostu tego wszystkiego, okej. Czy jakieś nowe maszyny w ogóle? Aha, tu jakieś... A, to odśnieżania, dobra. No właśnie. Dobra, odstawimy sobie ten, ja sobie polecę w ogóle zobaczyć. A, czyli dobra. Teraz nam tak pokazuje, ok, czyli jak najedziemy na przykład na pszenicę, pokaże nam, w którym jest od razu najdrożej. Wahania cen, dobra. Oznacz cel, dobra. Chyba nam z automatu... Chyba pokaże na... A, tu widzę, tak, teraz pokazuje. A, dobra, czyli tam musimy pojechać. Czyli sobie pojedziemy główną drogą i później chyba na stacji autostradką pojedziemy wtedy na ten. Widzę nam na polu już skończył gościu. No właśnie, muszę kupić tą pług do tego. A, widzę już z automatu się sam ustawił, dobra. Czy jeśli jak ja wjadę tym do tego, jak ja się przecież tym nie zmieszczę. No tak, nie zmieszczę, no właśnie. Aha, takie buty tylko, okej. Dobra, tak se postawię tylko i tyle. Chociaż mógłbym sobie... Tak, pojadę sobie przy okazji tamte pole zakultywować. No bo wiadomo. I okej. Dobra. Mam nadzieję, że... A tak, pracownik widzę zakończył, więc pojadę tamtym przy okazji na tamte pole, co skultywowałem przed chwilą. Mam nadzieję, że... Tak. Mam nadzieję, że mnie za głośno, za cicho nie słuchacie, grę za głośno. W razie czego piszcie w komentarzach. Tak. Jakieś tam kroki, wiadomo, w tle.
No bo jakby nie inaczej. Dobra. Dobra, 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 to se zakryjemy. Jedź, dobra. Czyli tak, teraz tą drogą? Chociaż grafika całkiem, całkiem ładna jest. Dobra, teraz musimy sobie... A, dobra, pokazujemy nam... Dobra, świetnie. Okej. W ogóle mamy ten? Nie, nie mamy, dobra. Dobra, dobra. Dobra, teraz będziemy musieli sobie zjechać, no wiadomo. Dobra. No i w sumie chyba... Wiadomo, pola jest więcej. Aha, ja źle w ogóle zjechałem. Bo widzę, że pod prąd jadę, ale jeden pies. No tak, musiałbym chyba wtedy... A tam, przez most i wtedy zjechać, dobra. Bo źle po prostu pojechałem i tyle. To sobie już zjedziemy na tą drogę. I wtedy jakoś inaczej pojedziemy i tyle. No i dobra. Tak, jeśli wyjdzie nam, że ten pierwszy odcinek się przyjmie, to wtedy zrobię kolejny. No ale wiadomo, jak nie wyjdzie seria, no to trudno. Będę sobie samemu grał po prostu. <clears throat> A no ale że to dopiero wyszła, dopiero dzisiaj gra. Nie, to od razu dzisiaj będę wrzucał ten odcinek. To się po prostu zobaczy. <clears throat> Przepraszam, coś mnie gardło po prostu bobolewa jakoś. Nie wiem, czy mnie w robocie musiało przegrzać. Dobra. Tam jakaś restauracja jest, czy jak? Bo kurde nie czaję. A tu nie Muszę tu jakoś zjechać chyba. Wait, what? Pokazuje mi, że tam, żeby pojechać, a kurde nie mogę. Co jest?
Wynajmij pociąg? Silos zbożowy, czekaj, co? Golden... Czyli, a, do młyna zbożowego chyba będę musiał pojechać w takim razie. A młyn zbożowy... Silos zbożowy. Zachodni. Wychodzi na to, że będę potrzebował ten. Dobra, 2,5 kilometra. Lol. Okej, dobra. Tyk, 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 tyk. Odznacz. Dziwne, bo chciałem opylić i nie mogłem. Dobra, zobaczymy, czy mi w ogóle pociąg przyjedzie. Jak nie przyjedzie, to będzie dobrze. Jak nie przyjedzie, to trudno, pojadę gdzie indziej. Mam nadzieję, no właśnie, mam nadzieję, że w ogóle przyjedzie mi pociąg. Bo chciałbym opylić właśnie tę pszenicę. Dobra, rozpocznij. Widać, słychać nawet dźwięki tego nawet podnoszenia przyczepy i dźwięk sypywanego ziarna. Ty, dobrze, fajnie to słychać. A pociąg w ogóle przyjedzie? No właśnie, gdzie mam tu... Musimy sobie podlecieć, po prostu zobaczyć, za ile w ogóle pociąg nam przy... Dobra, pick up, nie, nie, nie. Dobra, tu jest to. A, dobra, widać już pociąg tam w oddali jedzie. Mam nadzieję, że sprzeda. A, on tam, widzę, się zatrzymał. A czy jak się tepnę? Tak jest, dobra. Mogę jakoś tu zmienić. Otwórz pokrywy. A, dobra, fajnie, ty, zajebiście. Czyli takie buty, okej, dobra. <clears throat> A, czyli to wszystko jakoś tak... Aha, czyli...
Dobra, pszenica, dobra, okej. I co, jak sprzedam? Młyn zbożowy w ogóle, gdzie ja go mam? Jezu, czkawka mnie łapie. O, bar fast food. <laughs> Dobra, zbiornik na wodę, farma, gospodarstwo, cieśla. Dobra. Skup, wynajmij pociąg. Gold, aha, takie buty, czyli to jest to samo. A, dobra, czyli jak już po prostu chyba to zboże oddamy, pewnie będziemy musieli odesłać pociąg i to wtedy nam zawiezie chyba do drugiego miasta. Jeśli dobrze chyba rozumiem. Widzę, pracownik nam już skończył pracę. Odeślij. Dobra. Mam nadzieję, że w ogóle nam zwróci za zboże. No w ogóle jak wyjdzie nam za zboże, dobra. Dobra, okej. Zasiejemy sobie kolejne pole. A zobaczymy sobie na zadanka, w sensie na zlecenia. Aha, takie buty. Tu jest opryskiwanie. Dobra, wypożycz, dobra. Dobra. Czy ja mam w ogóle tą... O, dobra, jest ta przyczepka, okej. Tu w ogóle coś nowego mam w trakcie? A ja nie chciałem tego. Ja chciałem to w sumie tylko to opryskiwanie, dobra. Dobra, jeszcze sobie kupię, no właśnie, potrzebuję palety, płynny nawóz. Ja mam w zadanku pozbądź się chwastów, dobra. Chwastabójcze, dobra. Gdzie to teraz było? Pod P, no właśnie, Jezu. Chwastobójcze, dobra. Nie wiem, ile tam wejdzie.
Kupmy 3, bo nie wiem, czy będzie starczyło w ogóle. Dobra, jak będzie 3 starczyło, to będzie świetnie. Chociaż wątpię. Widzę 20. Aha, dobra, takie buty. Okej, dobra. Te pole w ogóle... A, to jest 68. Czyli to jest te największe. Chociaż w 70 też się zapowiada duża. Chociaż nie wiem, mogę się mylić. Dobra. No, 6 litrów, dobra. Czyli kupmy sobie jeszcze jedną w sumie paletę odchwaszczenia. Nie to zrobiłem, nie ten przycisk. Szczegóły, dobra. No jeszcze jedno, dobra. Chyba będzie starczyło. Nie ten przycisk, no właśnie. Niech, dobra. Się napełni do końca. I ja tak, podjadę do tamtego pola. I wtedy się będę z wami żegnał. Nie no, powiem szczerze, graficznie gra nie jest... No, fajna jest, ciekawa. Ma dużo ciekawych rzeczy. Co to tu jest, co ja przyjechałem? A, piekarnia, dobra, tu jest piekarnia, okej. Okay. Opalił? No nie, dobra. Czyli wychodzi na to, że straciłem, dobra, mniejsza z tym, całą pszenicę, bo widzę, że nie chce mi w ogóle... A tam co mi pokazuje? A, tam mam ciągnik, dobra. Postawiony, dobra. No tak, tak to z automatu wygląda nasze pole. W sensie nasza farma. Z oddali. Nie jest nawet taka brzydka. Dobra, jak to teraz mogę pojechać? Po skosie. Jeden pies, że pojadę po czyimś polu, ale i tak tego nie widać. Aha, opryskiwacz, dobra, się zadziała, dobra. Okej, dobra. Tak, dojedźmy tam do tamtego pola, bo to jest w sumie duża mapa. Tylko nie wiem czemu tak. Mam pola 40, od 44 do 46, gdzie jedynka jest na samym górze tego wszystkiego.
Mam nadzieję, że tu przejdzie w ogóle. Oj, lag? Nie. No i masz silos. Ciwut? Co się właśnie odwaliło? Lol. Dobra, mniejsza z tym. Nie to chciałem zrobić. A, ja już na tym polu w sumie jestem, dobra. To nie jest jakieś super wielkie te pole. Byłem pewien, że to będzie większe jakieś pole. Ale dobra. Dobra, ja w tym miejscu będę się z wami żegnał. Zapraszam do komentowania, lajkowania. Na razie.